Jeśli kiedykolwiek zadaliście sobie pytanie, kiedy zdecydować się na ślub, kiedy będzie ten właściwy moment, to to jest filmik specjalnie dla Was. Dobrą podpowiedzią do tego pytania, kiedy jest czas na małżeństwo, jest ten moment, kiedy w ogóle zastanawiacie się nad tym, czy jesteście w stanie spędzić z tą konkretną drugą osobą resztę życia. Bo jak wiemy, do małżeństwa nie jesteśmy powołani samodzielnie albo z kimkolwiek, tylko w konkrecie jakiejś relacji, w której już jesteśmy.
Niektórzy wpadają w pułapkę, pytając bez końca, czy to ten, czy to ta. Nie ma dobrej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ nie jest to kwestia zrządzenia losu, ale podjęcia konkretnej decyzji przez dwie osoby. Nie ma też odpowiedzi na pytanie, kiedy jest ten moment idealny, ponieważ nigdy nie będziecie w sposób doskonały przygotowani do małżeństwa. Zatem jeśli jest to decyzja, to czym się kierować przy jej podejmowaniu?
I zatrzymując się tutaj przy samej decyzji, samych decyzjach, zobaczyliśmy, że wszystkie decyzje, które podejmujemy w naszym życiu, mają nas prowadzić do szczęścia. Podejmujemy je po to, żeby być szczęśliwymi. I na przykład jak szukamy butów, to nie szukamy butów takich obdartusów, jakichś najgorszych, zepsutych, tylko takich, które będą nam się podobały i będą wygodne. Albo robiąc jakiś obiad, to nie robimy tego, czego nie lubimy, żeby się dodatkowo umartwiać w życiu. Tutaj też mi przychodzi do głowy taka sytuacja, kiedy była ostatnio u nas znajoma i zapytałem ją, czy chce kawy, czy herbaty. Odpowiedziała, że obojętnie. I ja tak zupełnie naturalnie odpowiedziałem jej, że ale mi to nie jest obojętne, bo muszę ci coś zrobić. I pomyśleliśmy wtedy, że no właśnie, że nasze życie to jest szereg małych decyzji, które mają większy lub mniejszy wpływ na nasze życie, na całość, ale te decyzje trzeba podejmować i jeśli będziemy się uczyć sprawnego, szybkiego i dobrego, mądrego podejmowania decyzji tych najmniejszych, to myślę, że zdecydowanie łatwiej będzie podjąć te decyzje duże, które decydują o całym naszym życiu.
Chcielibyśmy w tym filmiku zaprosić Was do wykonania takiego ćwiczenia, więc prosimy, żebyście przygotowali kartkę i długopis i na chwilę, za moment, zapauzowali film i przez minutkę zastanowili się nad pytaniem, które Wam zadamy. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, nie będziecie oszukiwać, to jest zadanie dla Was. Proszę, odpowiedzcie na pytanie, czym kierowaliście się przy wyborze studiów czy wyborze szkoły średniej i przy wyborze pracy. Czas start.
Mam nadzieję, że macie gotowe odpowiedzi na pytanie. Zazwyczaj kierują nami cztery motywacje, jedna z czterech motywacji. Może to być opinia rodziny lub znajomych. Może być to ocena własnych możliwości, predyspozycji. Mogą to być nasze zainteresowania czy hobby. Albo czwarta opcja to kierowanie się przeczuciem i swoimi pragnieniami. Przykład? Idę na ten kierunek studiów, bo idzie tam wielu moich znajomych. Myślę, że jest to kierunek przyszłościowy. Albo zawsze marzyłam o tym, żeby zostać ogrodnikiem. Wybieram ten kierunek studiów, żeby zrealizować swoją pasję.
I tutaj warto zastanowić się, czy nie kierujecie się tymi punktami podczas myślenia, podczas podejmowania decyzji o małżeństwie. Czy nie jest tak, że rodzina, znajomi jakoś spróbują was ze sobą swatać, pchają was delikatnie, może czasami nawet mniej delikatnie i mało subtelnie do tego, żebyście stanęli w końcu przed ołtarzem, żebyście ślub wzięli, a może w drugą stronę, że mama odradza ci tą dziewczynę albo tego chłopaka, bo wydaje się jakiś szemrany. W każdą stronę opinia znajomych i rodziny może być pomocna, oczywiście, ale nigdy nie powinna być tym punktem, który przeważa tą szalę. Kiedy idziemy na studia i próbujemy zweryfikować swoje umiejętności, jest to łatwe do zrobienia. Najczęściej robią to za nas uczelnie, które biorą wyniki naszych matur, oceny ze świadectwa i odpowiednio na liście układają te wyniki, mówiąc, czy jesteśmy na tyle zdolni, żeby dostać się na te studia, czy też jeszcze się nie łapiemy i musimy coś poprawić. Pytanie, jak to zweryfikować w drodze do małżeństwa? Jak ocenić, czy już jestem gotowy do małżeństwa, czy mam takie umiejętności? I tutaj bardzo prosta jest odpowiedź, że nie da się tego ocenić, ponieważ nie jesteście w małżeństwie, więc nie da się tego sprawdzić i nigdy gotowi do małżeństwa nie będziecie na 100%, więc ten warunek trzeba sobie całkowicie wykreślić. Wiele rzeczy zobaczycie w czasie relacji, w czasie życia ze sobą i to będą rzeczy, nad którymi możecie pracować, ale to nadal nie będą rzeczy, które powiedzą, czy jesteście idealni albo już gotowi do tego, żeby wziąć ślub. Na to pytanie odpowiedzi nie będzie. I podobnie jest kwestia z zainteresowaniami. Jeżeli idę na studia tylko dlatego, że idą znajomi, albo dlatego, że to jest jakiś łatwy kierunek studiów, na który się dostanę, żeby mieć legitymację, no to sami wiecie, że to jest grubymi nićmi szyta historia i nic dobrego z tego nie będzie.
Kolejne kryterium, którym możecie się kierować, to wspólne zainteresowania.
Może gdzieś przez nasze filmiki czy obserwacje Instagrama mogliście zauważyć, że my wiele wspólnych zainteresowań nie mamy wbrew pozorom. Mamy wspólny styl życia, to jest ważna cecha przy decydowaniu się na małżeństwo, ponieważ jeżeli jedna osoba żyje w trybie koczowniczym, uwielbia podróżować praktycznie cały czas, a druga jest zasiedziałym domatorem i nie da się wyciągnąć nawet na spacer, no to takie style życia się wykluczają i sprawiają, że będziecie nieszczęśliwi, więc przyjrzyjcie się temu. Niekoniecznie, czy dzielicie dokładnie te same pasje, ale czy jesteście w stanie towarzyszyć sobie przy wykonywaniu tych pasji, przy rozwijaniu ich, uwaga, do końca życia. I ostatni punkt to pragnienie. Pragnienie spędzenia całego życia z tą konkretną osobą. Pojawia się tutaj też taka gwiazdka, pytanie dodatkowe, ale nie tak mało istotne. Gdzie będziemy mieszkać po ślubie, gdzie będziemy pracować, jak się utrzymamy. I w tym filmiku nie chcemy poświęcać czasu na te pytania, ponieważ uważamy, że jest to kwestia drugorzędna. Najpierw odpowiedź, czy ja chcę wziąć ślub z tym człowiekiem, czy to jest moment na to, żeby podjąć decyzję o małżeństwie. No właśnie, decyzję, za którą trzeba potem wziąć odpowiedzialność.
To decyzja konkretna, bo na pytanie, czy chcesz być moją żoną, czy nie, no nie odpowiada się obojętnie, tylko albo tak, albo nie. I jeżeli odpowie się nie, no to odpowiedzialność jest jedna, kończy się relacja. Jeżeli odpowiemy tak, no to decydujemy się już o tym, że następnym krokiem będzie ślub. I narzeczeństwo to nie jest czas zastanawiania się, czy weźmiemy ze sobą ślub, tylko my już to wiemy, że ten ślub chcemy wziąć. I teraz zaczynamy się do niego przygotowywać. I jeśli odpowiedzieliście sobie na to pytanie, że chcecie spędzić z drugą osobą resztę życia, to wstrzymywanie tych kolejnych kroków, jakimi są zaręczyny i potem ślub, może świadczyć o tym, że albo macie problem z podejmowaniem decyzji takich życiowych, albo z braniem odpowiedzialności za te decyzje, które podejmujecie już teraz, będąc ze sobą w konkretnej relacji.
Zaczęliśmy ten filmik od tego, że dobrym momentem na małżeństwo jest chwila, kiedy pojawia się w waszej głowie to pytanie, czy to jest ta konkretna osoba, z którą chcę spędzić całe swoje życie. Co jednak, kiedy takie pytanie się nie pojawia? Właśnie sprowokowanie tego pytania może być takim probierzem tej relacji. Czy ona rokuje na przyszłość? Czy ja chcę w niej trwać mimo tego, że odpowiedź jest na przykład negatywna, albo że mam dużo wątpliwości, czy chciałbym być z tą osobą przez całe życie.
To może być dobry też czas na podjęcie konkretnej pracy, przyjrzenie się, dlaczego nie chcę odpowiedzieć sobie na to pytanie. Czy mam problem z decyzyjnością w ogóle w życiu? Czy mam problem z wzięciem odpowiedzialności za swoje decyzje? To jest moment na taką autorefleksję i później już decyzję, w jakiej formie przepracować takie swoje problemy.
I tutaj wiele osób może zadać sobie pytanie, no tak, ale czy ja na pewno jestem powołany do małżeństwa? I na to pytanie celowo nie odpowiadamy, bo chcemy temu poświęcić kolejny filmik, na który już teraz Was zapraszamy. I zapraszamy Was do subskrybowania oczywiście naszego kanału i na Instagram, gdzie możecie zobaczyć trochę więcej szczegółów z naszej codzienności.